O, już wiem, czego zapomniałem. Czapki. Tak szybko się uwijałem, żeby wejść do wody w kajaka, w kajak, do kajaka, bo, bo komary chciały mnie zjeść na brzegu, ale tu już jest dobrze. Więc gdzie dzisiaj? Dzisiaj Parsęta, jak już widzicie w tytule. E, mały odcineczek, dwie godzinki maksymalnie. Płyniemy, żeby się rozruszać, żeby zobaczyć, jaka jest rzeka. E, no to lecimy, nie? Taki kajaczek. Z tyłu wygląda, nie wiem, czy będzie widać, w ten sposób. No to płyniemy rzeką Parsętą. Jestem na, na Pomorzu, więc od Białogardu do... dokąd? Do Byszewa? Byszewo. Tam mam bazę, dwie godzinki płynięcia, dwie, trzy, zależy jak to płynie, więc bierzemy się za robotę. Dobra, pierwsze wrażenia, dosyć zwałkowo, ale daje się przepłynąć. Czyli ciekawa rzeka. Trochę pokombinować, ale bardzo przyjemna. Stosunkowo płytka, tak na maksymalnie pół metra. Dużo konarów w wodzie. I trzeba robić takie mijanki. Ale jak się nurt ładnie prowadzi, więc e, spoko. Kajak całkiem w porządku. Taki trochę pancerny. Ciężko go, ciężko go wywalić. Ma luk bagażowy, czy bakistę, jak ktoś woli. E, no i gumki trochę zdewastowane przez ludzi, no, ale to akurat mi nie przeszkadza. No, w środku e, pedały na nogi, czyli uchwyty na nogi. Widać, że kiedyś był tu ster albo możliwość podpięcia steru. Parsęta, sama rzeka bardzo, bardzo ciekawa. Sprawdzamy dalej, płyniemy. Do zobaczenia.
Okej. Szybka relacja, krótka relacja. O, szybkie wiosłowanie i krótka przerwa. Cały się zgrzałem. Kurde, wiecie co? Wziąłem kamizelkę i chyba w niej pływała jakaś kobieta, bo tak jakimiś perfumami dają, daje, że no kurde, ładnie pachnie. Widocznie ktoś się psikał perfumą. O, kurczę, wiecie co? Chciałem kamizelkę, bo wypożyczyłem kajak, kamizelkę, wszystko, wiosło. I mówię, daj mi L, M-kę, bo ja jestem na M-kę zawsze, wszystkie rozmiary. On mówi, nie, weź, dam ci L-kę. A nie, daj mi M-kę. No i dał mi M-kę i wiecie co, kurde, to był błąd. Jest trochę za ciasna. Tu pod pachą mnie piłuje. Chyba ją zdejmę. Całkiem płytko tutaj, więc nawet jak się wywalę, to w sumie zaraz zobaczymy, ile tej wody tu jest. No kurde. Z pół wiosła, no to ile będzie? Metr dwadzieścia, metr trzydzieści, nie wiem, powinienem dać radę. Dobra. Osiemdziesiąty piąty kilometr Byszno. A mam być chyba w Byszewie. No i dopłynąłem. Przystań kajakowa w Byszewie, więc krótki, krótki spływ kajakowy. Bardzo fajnie, przyjemnie. Polecam. Jestem na miejscu. Jeszcze tak na szybko, żebyście zobaczyli taki kajak. Z tyłu miejsce na, na ster. Jedynka. Bardzo, bardzo przyjemna.